Ja wiem. No, ogółem chciałem was ogółem wszystkich przywitać i chciałem pokazać, bo to jest bardzo stary cmentarz katolicki i pokażę. I chciałem ogółem, jak to się mówi, szczęść Boże dla nich, że oni po prostu leżą i patrzą na nas na górze. I chciałem się pomodlić, pomodlić się za nich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako imię, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego zdrowaś Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech was Jezus Chrystus pilnuje i dla tych ludzi, którzy coś chcą osiągnąć. Ja nie chcę jakiegoś majątku, nie wiadomo czego, jak to się mówi. Ja chcę żyć. Ja nie chcę leżeć w ziemi, żeby grób. I po prostu na ten temat chciałem powiedzieć to i ogółem Bóg zapłać, że mogłem to powiedzieć.